Kitty, witaj nam! Kitty, witaj nam! Wszyscy mówią cześć naszej Kitty. Ona kocha kwiatów woń i w słoneczku cały dom to Kitty, Kitty, Kitty. A przyjaciół wielu ma, z nimi bawi się i gra to Kitty, Kitty, Kitty. Jeśli znikną wam na chwilę, zatęsknicie za jej tatą i jej mamą.
I za Mimi, moją siostrzyczką!
Mamy tyle pociech, bo to kocia rodzinka jest. Gdy słoneczko nas ozłoci, kiedy pada deszcz. Cieszy nas, gdy słońce i gdy pada deszcz. 100 pomysłów zawsze ma, nowy pomysł, nowa gra to Kitty, Kitty, Kitty. Tęcza z nieba cieszy ją, przelot ptaków ponad dom to Kitty, Kitty, Kitty. Bo to super kotka jest, znają każdy kot i pies. Chcesz wesołe życie wieść, naszej Kitty powiedz cześć. Ty codziennie się przywitaj z naszą Kitty.
Wyprawa do miasta. Mimi, gdzie jest mój grzebień?
Nie wiem nawet, gdzie jest mój.
Mamo, znalazłaś go?
Tak, złotko?
No tak, nie zdążę się przygotować.
A teraz nie mogę znaleźć mojej nowej spinki.
Zaraz, czegoś tu chyba nie rozumiem. Dlaczego wszystkie tak biegacie po domu?
Nie wiem, gdzie położyłam moją nową wstążkę.
Gdzie się podział mój różowy grzebień?
Mama zabiera nas na wystawę do muzeum i na zakupy.
I może nawet w drodze do domu zajrzymy do nowej księgarni.
Trzymajcie się blisko mamy i nigdzie od niej nie odbiegajcie.
Dobrze, tato!
Popołudnie w ciszy i spokoju.
Wychodzimy, kochanie.
Pa, bawcie się dobrze, dziewczyny. Będę tęsknił.
No to może pójdziesz z nami, tato.
Możemy na ciebie zaczekać, aż włożysz buty.
Dziękuję, jesteś bardzo miła, córeczko. Ale jakoś nieszczególnie przepadam za chodzeniem po muzeum i zakupami.
Za kilka godzin będziemy w domu.
Bawcie się dobrze. Tak, a ja przez te kilka godzin będę siedział w domu sam. Jakoś dziwnie cicho bez nich.
Założyłam dzisiaj najładniejszą wstążkę, Mimi.
Ja też założyłam najładniejszą. Lubię się ładnie ubierać.
Jesteś pewnie dumna, że tak ładnie dzisiaj wyglądamy, mamo.
Zawsze jestem dumna z moich dziewczynek i nieważne, jak wyglądają.
Dzięki, mamo!
Dzięki, mamo.
My też jesteśmy z ciebie bardzo dumne.
My też jesteśmy z ciebie bardzo dumne. <laughs> Ale fajnie jest chodzić po mieście, mamo.
Tak, muzeum też wam się spodoba.
Już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę te wszystkie śliczne obrazy i rzeźby. Zawsze chciałam pójść do muzeum, bo tam zawsze można zobaczyć coś ciekawego.
Patrzcie, mamy zielone światło, możemy zdążyć, jeśli pobiegniemy. No szybko, mamo, biegniemy!
Nie, zatrzymaj się. Nigdy nie wolno nagle wbiegać na ulicę.
Ale mamo, mówiłaś, że przechodzimy na zielonym świetle.
Tak, ale mówiłam przecież jeszcze coś.
Ja wiem, mamo! Zanim przejdziemy przez ulicę, trzeba spojrzeć w obie strony.
Masz absolutną rację, Mimi, bo kierowcy niestety nie zawsze są tacy ostrożni jak ty.
Dlaczego?
Właśnie, kierowcy powinni być o wiele ostrożniejsi niż my.
No cóż, tak, ale coś może rozproszyć uwagę kierowcy, coś się stanie na drodze i wtedy was nie zauważy. Proszę, mamy zielone światło.
Tak, teraz na pewno zdążymy. Chodź, mamo, idziemy szybko.
Nie, Kitty, zapomniałaś o czymś? Zanim przejdziesz przez ulicę, spójrz w obie strony.
Kitty zapomniała, mamo.
Wyobraź sobie, co mogłoby się stać, gdyby akurat mnie przy tobie nie było, a ty byś zapomniała. Przypuśćmy, że przechodzisz przez ulicę i masz zielone światło, ale kierowca nie zatrzymał się na czerwonym świetle. Albo przechodzisz na zielonym świetle, nie rozglądasz się i przewracasz, a skręcający zza rogu samochód cię nie zauważa. Wyobraźcie sobie siebie na środku ulicy, a samochód jedzie prosto na was.
A, nawet nie próbował się zatrzymać.
Nie chcę was nastraszyć, tylko chcę, żebyście były ostrożne.
Mamo, skoro samochody są niebezpieczne, to dlaczego ludziom wolno nimi jeździć?
Większość ludzi zazwyczaj jeździ ostrożnie swoimi samochodami, ale czasem dzieją się rzeczy nieprzewidywalne, a my zawsze musimy być ostrożni.
Patrzymy w obie strony.
W lewo i w prawo.
Idziemy, gdy można.
Dobrze pamiętać tę zasadę, Mimi, ale musicie wiedzieć, że ulica to nie jedyne miejsce, gdzie trzeba uważać. Nieprzewidziane rzeczy mogą zdarzyć się wszędzie. O, o! Dajcie mi ręce, dzieci.
To było niespodziewane. Już wiem, o czym mówiłaś.
Czasem ludzie nie zauważają innych przechodniów.
Masz rację, Mimi. Czasem ludzie są bardzo zamyśleni i nie zwracają uwagi na to, co robią. I dlatego właśnie musimy zawsze uważać, jak się zachowujemy. Nieważne, gdzie jesteśmy i o czym myślimy.
Tak!
Tak!
Skoro na tym przejściu nie ma świateł, trzeba spojrzeć w lewo, a potem w prawo. Sprawdzamy, czy nic nie jedzie.
Droga wolna z prawej strony.
I wolna także z lewej strony.
Można przechodzić.
Bardzo dobrze, dziewczynki. Już wiecie, jak przechodzić przez ulicę.
O, mamo, popatrz, ile tu sklepów!
I ludzie są tak elegancko ubrani. Patrzcie, jakie piękne kwiaty.
Ja wolę popatrzeć na te wspaniałe ciastka. W tym sklepie są misie panda.
Ile tu pięknych rzeczy.
Popatrz, mamusiu, księgarnia.
Nie, Kitty, wracaj!
Mamo, tu są takie fajne nowe książki.
Kitty, nigdy więcej mi w ten sposób nie uciekaj. To bardzo niebezpieczne. Gdybym straciła cię z oczu, mogłabyś się zgubić i co byś zrobiła? Tata kazał wam trzymać się blisko mnie i nigdzie nie odbiegać. Po prostu chcemy, żebyście zawsze były zdrowe i bezpieczne i żyły szczęśliwie, rozumiesz?
Tak, mamo, przepraszam.
Na szczęście nic się nie stało i na przyszłość będziesz mądrzejsza.
Od teraz trzymamy się blisko mamy.
Mhm.
Dzieci, coś wam powiem. Po wizycie w muzeum wrócimy tutaj i kupię wam nowe książeczki.
Naprawdę?
Ale piękne to muzeum, mamo. Obrazy były cudowne.
Dzieci, zaczekamy, aż znowu zapali się zielone światło. Dobrze, co należy zrobić, zanim przejdziemy?
Najpierw spojrzeć w lewo, potem spojrzeć w prawo, potem znowu w lewo i można przechodzić. No i trzeba pamiętać, że na chodniku też bywa niebezpiecznie.
Gdy jedzie rower, musimy zejść mu z drogi.
Widzisz, dużo się dziś nauczyłyśmy.
Będziecie miały o czym opowiadać waszemu tatusiowi.
Tak, nauczyłyśmy się, że nie wolno oddalać się od mamy, jak przechodzić przez ulicę i że czasem dzieją się niespodziewane rzeczy.
I że przez nieostrożność może nam się stać krzywda.
Nie chcę, żeby mi się to przydarzyło, mamo.
Słusznie, Mimi, ale nie zapominaj, że w mieście można się także nieźle bawić. Trzeba tylko zawsze być ostrożnym. Na przykład można się dobrze bawić, kupując coś specjalnego komuś, kogo kochacie, waszemu tatusiowi.
Tak, masz rację.
Kupiłaś dzisiaj w mieście coś miłego dla tatusia?
Oczywiście zawsze kupuję coś dla taty, gdy jestem w mieście. Będzie zachwycony, gdy mu to dacie. To jest książka, którą już od dawna chciał mieć. Cześć, kochanie, już jesteśmy.
Ale było fajnie! Muzeum było fantastyczne i mama kupiła nam nowe książki.
O, proszę, proszę, to wspaniale.
I mama kupiła też coś dla ciebie.
Ale na pewno nie zgadniesz, co ci kupiła.
Spróbuję. To na pewno część pirackiego skarbu ukrytego na Karaibach. Albo wygrany bilet na loterię. No dobrze, dosyć żartów. Co takiego kupiłaś?
Coś bardzo szczególnego.
Najstarsze pierwsze wydanie zbioru nowego dziennika Kittyville.
Wielkich krzyżówek.
Wspaniały prezent! Pokażcie mi go!
Opracowanie wersji polskiej dla Team Film Studio DAB Film. Reżyseria Dobrosława Bałazy. Dialogi Kamila Klimas-Przybysz. Dźwięk i montaż Renata Gontarz. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Teksty piosenek Bogusław Nowicki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Wystąpili Joanna Pach, Katarzyna Łaska, Anna Apostolakis, Cezary Nowak, Monika Pikuła, Katarzyna Ankudowicz. Śpiewali Beata Jankowska-Dzimas, Katarzyna Łaska, Małgorzata Szymańska, Michał Rudaś, Jakub Molenda i Maciej Molenda.
Kitty, witaj nam! Kitty, witaj nam! Wszyscy mówią cześć naszej Kitty. Ona kocha kwiatów woni, w słoneczku cały dom to Kitty, Kitty, Kitty. A przyjaciół wielu ma, z nimi bawi się i gra to Kitty, Kitty, Kitty. Jeśli znikną wam na chwilę, zatęsknicie za jej tatą i jej mamą.
I za Mimi, moją siostrzyczką!
Mamy tyle pociech, bo to kocia rodzinka jest. Gdy słoneczko nos ozłoci, kiedy pada deszcz. Cieszy nas, gdy słońce i gdy pada deszcz. Sto pomysłów zawsze ma, nowy pomysł, nowa gra to Kitty, Kitty, Kitty. Tęcza z nieba cieszy ją, przelot ptaków ponad dom to Kitty, Kitty, Kitty. Bo to super kotka jest, znają każdy kot i pies. Chcesz wesołe życie wieść, naszej Kitty powiedz cześć. Ty codziennie się przywitaj z naszą Kitty.
Ospałe zegary.
O! Co? Kitty, prosiłam cię wczoraj, żebyś mnie obudziła. Już jest rano i nie widać gwiazd.
A, co? Ojej, to niemożliwe.
Przez ciebie nie widziałam spadających gwiazd i nie mogłam wypowiedzieć wszystkich moich życzeń.
Ale Mimi, ja nastawiłam budzik. Zobacz, postawiłam go przy łóżku. Och! Nie chodzi. Co za głupi budzik! Głupi, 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 głupi!
Kitty, przestań nim machać, bo go do reszty zepsujesz.
Ale dlaczego nie zadzwonił? Co się z nim mogło stać?
Wybierzemy się w podróż do krainy wyobraźni i zobaczymy, co się stało. Lećmy aż do nieba, błękit nieba piękny jest, chmurki uciekają, cały świat ucieka gdzieś, ptaszki pozdrawiają nas.
Machaj ręką tak jak ja. Popatrz, jak balonem lecą kotki dwa. Zobaczcie, jak cudownie jest w podróży tej.
Dobrze z góry widać, jak piękny jest świat. Tak!
Zabawny tak i piękny tak, ten kolorowy świat. Wyobraź sobie, że ten piękny lot może przeżyć nawet taki mały kot. <laughs> Cudowny lot, wesołych przygód lot. <laughs> Mimi, spójrz! Wylądowałyśmy w mieście zegarów. Tu na pewno dowiemy się, czemu nasz budzik nie działa.
O!
No tak, a więc tak wygląda w środku zegar.
Może nie powinnyśmy tu lądować. Jak przypadkiem coś zepsujemy, możemy mieć poważne kłopoty.
Nie, nic nie będzie. Widzisz? Okno!
O!
Ha? Coś tu jest nie tak, Mimi, nie sądzisz?
Co? Gdzie?
Nikt się nie rusza.
Trochę się boję.
Chodźmy zobaczyć. Ojej! Czy to my zrobiłyśmy?
Może kiedy stanął nasz zegar, zatrzymało się życie w mieście zegarów.
Jakby zastygli. Ciekawe, czy oni o tym wiedzą.
Nawet pudełka zastygły w powietrzu.
Musimy coś zrobić, nie możemy ich tak zostawić.
Zobaczmy w sklepie.
Szybciej!
Ojej, tutaj też wszyscy znieruchomieli.
Jest tu ktoś? Hop, hop! Czy jest tu ktoś?
Nieruchomi jak wszędzie.
Ale pyszności! Moje ulubione owoce!
Chyba nie powinnaś tego jeść, to nie należy do nas.
Nie jadłam, tylko udawałam. <laughs>
A, to wy! No tak. Oczywiście, to wy zepsułyście nasz zegar.
My niechcący.
Niechcący, tak? Nawet jeśli to niczego nie zmienia, moje panny. Jak to wytłumaczycie tym, którzy zastygli w bezruchu?
Ale panu nic nie jest. Dlaczego nie znieruchomiał pan jak inni?
Muszę przyznać, że uciąłem sobie drzemkę, a kiedy się obudziłem, czas już był zatrzymany. Jestem strażnikiem czasu i powinienem był czuwać.
Nic nie szkodzi. Ktoś taki jak pan na pewno umie naprawić zegar.
Och, proszę, proszę, niech pan go naprawi i przywróci miasto do życia, proszę.
No cóż, nie wiem, czy potrafię.
Ale robił pan to już kiedyś, prawda?
Chociaż jestem strażnikiem czasu, nie znam się na reperowaniu zegarów.
Co?
Nigdy nie mieliśmy tu takiego problemu, od kiedy sięgam pamięcią, zegar chodził bez żadnej reparacji.
To znaczy, że czas zatrzymał się na zawsze?
Tego nie wiem, zrobię wszystko, co mogę, żeby tak nie było, ale uprzedzam was, że ja nie jestem zegarmistrzem.
Niezbyt dobrze to wygląda.
Brak mi tchu. Wy tam pójdziecie.
Ale jak mamy naprawić zegar, skoro nawet pan nie wie, jak to zrobić?
Nie, popatrzcie, czy na jakiejś części nie leży gruby kurz.
Kurz? Kurz jest twój! O,
Wiem, że dużo tych części, ale one są jakoś ze sobą połączone.
jak on może myśleć, że damy sobie z tym radę?
To tylko maszyna, Mimi, nie żadne czary. Nie wydaje mi się, żeby tak trudno było znaleźć część, która nie działa, a jedyny problem w tym, że są takie duże.
<laughs> A my takie małe. Panie strażniku, potrzebna nam pomoc.
Sprawdźcie, czy się nic nie złamało. Zaraz do was dołączę.
Już idę. W porządku. To też jest całe. Tu też nic nie jest złamane. Te części również nie wyglądają mi na zepsute, ani te. Znalazłaś coś, Kitty?
Strasznie mi się zachciało spać, może byśmy chwilę odpoczęły. Taki tu bezruch, taka cisza, że człowiekowi zachciewa się spać. Położę się, bo zaraz zasnę na stojąco.
Nie rób tego, Kitty, nie wolno ci! Mieszkańcy tego miasta zastygli przez nas i musimy zrobić wszystko, żeby to jak najszybciej naprawić i przywrócić ich do życia.
A nie może się tym zająć strażnik czasu?
Nie sądzę, że on sobie z tym poradzi.
Tak dawno nie wchodziłem po tych schodach.
O! Już pan wie, co się zepsuło?
Wiem, że to wasza wina.
O!
Wygląda na to, że kosz waszego balonu zablokował mechanizm, ale nie powinien go już wstrzymywać. Teraz już jest niezakleszczony.
Muszę się przespać.
O! Naprawiło się!
<laughs> Ruszył się, ruszył się! Nasz zegar już chodzi.
<laughs> Tik, tak, tik, tak. Ruszają się, wszyscy się ruszają!
Dobrze, że życie wróciło do normy.
I to dzięki mnie!
Co? Dzięki tobie?
Dzięki mojej drzemce!
O tak!
Doskonale i świetnie pasuje do pani uszu.
O! <laughs>
No proszę, Kitty, skoro jesteś taka dobra w naprawianiu zegarów, to powiedz, co jest z naszym.
Muszę go obejrzeć. Chodzi chyba o to, że on jest zbyt ospały, więc może jeśli ja zasnę, on się wtedy obudzi. Zaraz się przekonam.
O, ojej, Kitty, znowu zasnęłaś!
Ha. Ha.
Opracowanie wersji polskiej dla Team Film Studio DAB Film. Reżyseria Dobrosława Bałazy. Dialogi Joanna Klimkiewicz. Dźwięk i montaż Renata Gontarz. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Teksty piosenek Bogusław Nowicki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Wystąpili Joanna Pach, Katarzyna Łaska, Anna Apostolakis, Cezary Nowak, Monika Pikuła, Katarzyna Ankudowicz, Włodzimierz Press. Śpiewali Beata Jankowska-Tzimas, Katarzyna Łaska, Małgorzata Szymańska, Michał Rudaś, Jakub Mol.